Janko muzykant. Przyszło to na świat wątłe, słabe. Kumy, co się były, zebrały przy tapczanie położnicy, kręciły głowami i nad matką i nad dzieckiem. Kowalka Szymonowa, która była najmądrzejsza, poczęła chorą pocieszać. Dajta powiada, to zapale nad wami gromnicę, już z was nic nie będzie, moja kumo. Już wam na tamten świat się wybierać i po dobrodzieja by posłać, żeby wam grzechy wasze odpuścił. Ba, powiada druga, a chłopaka to zaraz trzeba ochrzcić. On i dobrodzieja nie doczeka. A powiada, błogo będzie, co choć i strzygą się nie ostanie. Tak mówiąc zapaliła gromnicę, a potem wziąwszy dziecko pokropiła je wodą, aż poczęło oczki mrużyć i rzekła jeszcze... Ja ciebie krzcę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i daję Ci na przezwisko Jan. A teraz, że duszo chrześcijańska, idź, skądś przyszła. Amen. Ale dusza chrześcijańska nie miała wcale ochoty iść skąd przyszła i opuszczać chuderlawego ciała. Owszem poczęła wierzgać nogami tego ciała, jako mogła, i płakać, choć tak słabo i żałośnie, że jak mówiły kumy, myślałby kto: kocie, nie kocie albo co. Posłano po księdza. Przyjechał, zrobił swoje, odjechał. Chorej zrobiło się lepiej. W tydzień wyszła baba do roboty. Chłopak ledwo zipał, ale zipał. Aż w czwartym roku okukała kukułka na wiosnę chorobę, więc się poprawił. I w jakim takim zdrowiu doszedł do dziesiątego roku życia. Był to chłopak nierozgarnięty bardzo i jak wiejskie dzieciaki przy rozmowie z ludźmi palec do gęby wkładający. Nie obiecywali sobie nawet ludzie, że się wychowa, a jeszcze mniej, żeby matka mogła doczekać się z niego pociechy. Bo i do roboty był ladaco. Nie wiadomo skąd się to takie ulęgło, ale na jedną rzecz był tylko łapczywy. To jest nagranie. W polu grała mubilica, w sadku pod chałupą ćwierkotały wróble, aż się wiśnie trzęsły. Wieczorami wsłuchiwał wszystkich głosów, jakie są na wsi i pewno myślał sobie, że cała wieś gra. Jak posłali go do roboty, żeby gnój rozrzucał, to mu nawet wiatr grał w widłach. Zobaczył go tak raz karbowy, stojącego z rozrzuconą czupryną i słuchającego wiatru w drewnianych widłach. Zobaczył i odpasawszy żemyka dał mu dobrą pamiątkę. Ale na co się to zdało? Nazywali go ludzie Janko Muzykant. Wiosną uciekał z domu kręcić fujarki wedle strugi. Nocami, gdy żaby zaczynały rzechotać, derkaczy na łąkach derkotać, bąki porosie burczyć. Gdy koguty piały po zapłociach, to on spać nie mógł, tylko słuchał. I Bóg go jeden wie, jakie on i w tym nawet słyszał granie. Do kościoła matka nie mogła go brać, bo jak bywało, zahuczą organy lub zaśpiewają słodkim głosem, to dziecku oczy tak mgłą zachodzą, jakby już nie z tego świata patrzyły. Gdy tylko mógł słyszeć skrzypki czy to na dożynkach, czy na weselu jakim, to już dla niego było wielkie święto. Właził potem za piec i nic nie mówił po całych dniach, spoglądając jak kot błyszczącymi oczyma z ciemności. Potem zrobił sobie sam skrzypki z gonta i włosienia końskiego. Ale nie chciały grać tak pięknie jak tamte w karczmie. Brzęczały cicho, bardzo cichutko. Właśnie jak muszki jakie albo komary. Grał jednak na nich od rana do wieczora, choć tyle za to odbierał szturhańców, że w końcu wyglądał jak obite jabłko niedojrzałe. Ale taka to już była jego natura. Dzieciaczyna chudł coraz bardziej. Brzuch tylko zawsze miał duży, czuprynę coraz gęstszą i oczy coraz szerzej otwarte choć najczęściej łzami zalane. Ale policzki i piersi wpadały mu coraz głębiej i głębiej. Wcale nie był jak inne dzieci. Był raczej jak jego skrzypki z gonta, które zaledwie brzęczały. Na przednówku przy tym przymierał głodem, bo żył najczęściej surową marwią i także chęcią posiadania skrzypek ale ta chęć nie wyszła mu na dobre. We dworze miał skrzypce lokaj i grywał czasem na nich szarą godziną, aby się podobać pannie służącej. Janko czasem podczołgiwał się między łopuchami, aż pod otwarte drzwi kredensu, żeby im się przypatrzeć. Wisiały właśnie na ścianie naprzeciw drzwi, więc tam chłopak duszę swoją całą wysyłał ku nim przez oczy, bo mu się zdawało, że to niedostępna jakaś dla niego świętość, której nie niegodzien tknąć, że to jakieś, jakieś jego najdroższe ukochanie. A jednak pożądał ich, chciałby przynajmniej raz mieć je w ręku przynajmniej przypatrzeć im się bliżej. Biedne, małe chłopskie serce drżało na tę myśl, ze szczęścia. Pewnej nocy nikogo nie było w kredensie. Państwo od dawna siedzieli za granicą, dom stał pustkami, więc lokaj przesiadywał na drugiej stronie u panny pokojowej. Janko przyczajony w łopuchach patrzył już od dawna przez otwarte szerokie drzwi na cel wszystkich swoich pożądań. Tymczasem wiatr powiem, zaszumiały cicho drzewa, załopotały łopuchy, a Janek jakoby wyraźnie usłyszał – idź Janku. Kredę się nie ma nikogo. Idź, Janku. Noc była widna, jasna. W ogrodzie dworskim nad stawem słowik zaczął śpiewać i pogwizdywać cicho. To głośniej. Idź, pójdź, weź. Lelek poczciwy cichym lotem zakręcił się koło głowy dziecka i zawołał: Janku, nie, nie. Ale Lelek odleciał. A słowik został. I łopuchy coraz wyraźniej mruczały. Tam nie ma nikogo. Skrzypce rozpromieniły się znowu. Biedny, mały, skulony kształt zwolna i ostrożnie posunął się naprzód. A tymczasem słowik cichutego pogwizdywał: Idź, pójdź, weź! Biała koszula migotała coraz bliżej drzwi kredensowych. Już nie okrywają jej czarne łopuchy. Na progu kredensowym słychać szybki oddech chorych piersi dziecka. Chwila jeszcze. Biała koszulka znikła. Już tylko jedna bosa nóżka wystaje za progiem. Na próżno lelku przelatujesz jeszcze raz i wołasz: Nie, nie, Janek, już w kredensie. Po chwili dopiero z ciemności wyszedł dźwięk cichutki i płaczliwy, jakby ktoś nieostrożnie strun dotknął. I nagle Gruby, jakiś zaspany głos, wychodzący z kąta kredensu, spytał gniewnie: Kto tam? Janek zataił dech w piersiach, ale gruby głos spytał powtórnie: Kto tam? Zapałka zaczęła migotać po ścianie, zrobiło się widno, a potem Ech, Boże! Słychać klątwy, uderzenia, płacz dziecka, wołanie od dla Boga, szczekanie psów, bieganie świateł po szybach, hałas w całym dworze. Na drugi dzień Biedny Janek stał już przed sądem u wójta. Mielisz go tam sądzić jako złodzieja. Pewno. Popatrzyli na niego wójt i ławnicy, jak stał przed nimi z palcem w gębie, z wytrzaszczonymi, zalękłymi oczyma. Mały, chudy, zamurusany, obity, niewiedzący, gdzie jest i czego od niego chcą. Jakże tu sądzić taką biedę, co ma lat dziesięć i ledwo na nogach stoi. Do więzienia ją posłać, czy jak? Trzebaż przy tym mieć trochę miłosierdzia nad dziećmi. Niech go tam weźmie stójka, niech mu da rózgą, żeby na drugi raz nie kradł i cała rzecz. Bo pewno. Zawołali Stacha, co był stójką. Weź go ta i daj mu na pamiątkę. Stach kiwnął swoją głupkowatą zwierzęcą głową, wziął Janka pod pachę, jakby jakiego kociaka, i wyniósł ku stodółce. Dziecko czy nie rozumiało o co chodzi? Czy się zalękło? Dość, że nie ozwało się nic słowem. Patrzyło tylko, jakby patrzył ptak. Albo on wie, co z nim zrobią. Dopiero jak go Stach w stodole wziął garścią, rozciągnął na ziemi, podgiąwszy koszulinę, machnął od ucha. Dopiero Janek krzyknął: Matulu! I co go stójka rózgą, to on: Matulu! Matulu! Ale coraz ciszej, słabiej, aż za którymś razem ucichło dziecko i nie wołało już Matuli. Biedne, potrzaskane skrzypki Ej, głupi, zły Stachu! Któż tak dzieci bije? Toż to małe i słabe i zawsze było ledwie żywe. Przyszła matka. Zabrała chłopaka, ale musiała go zanieść do domu. Na drugi dzień nie wstał Janek. A trzeciego wieczorem konał już sobie spokojnie na tapczanie pod zgrzebnym kilinkiem. Jaskułki świegotały w czereśni, co rosła pod przyzbą, promień słońca wchodził przez szybę i oblewał jasnością złotą rozczuchraną główkę dziecka. I twarz, w której nie zostało kropli krwi. Ów promień był niby gościńcem, po którym mała dusza chłopczyka miała odejść. Dobrze, że choć w chwilę śmierci odchodziła szeroką, słoneczną drogą, bo za życia szła po prawdzie ciernistą. Czasem wychudłe piersi poruszały się jeszcze oddechem, a twarz dziecka była jakby zasłuchana w te odgłosy wiejskie, które wchodziły przez otwarte okno. Był to wieczór, więc dziewczęta wracające od siana śpiewały. Oj, na zielonej runi, a od strugi dochodziło granie fujarek. Janek wsłuchiwał się ostatni raz, jak wieś gra. Na kilimku przy nim leżały jego skrzypki z gąta. Nagle twarz umierającego dziecka rozjaśniła się, a z bielejących warg wyszedł szept: Matulu, co synku? Ozwała się matka, którą dusiły łzy. Matulu, Pan Bóg mi da w niebie prawdziwe skrzypki. Da ci, synku, da, odrzekła matka, ale nie mogła dłużej mówić, bo nagle z jej twardej piersi buchnęła wzbierająca żałość, więc jęknąwszy tylko O Jezu, Jezu padła twarzą na skrzynię i zaczęła ryczeć, jakby straciła rozum, albo jak człowiek, co widzi, że od śmierci nie wydrze swego kochania. Jakoż nie wydarła go. Bo, gdy podniósłszy się znowu, spojrzała na dziecko. Oczy małego grajka były otwarte, wprawdzie, ale nieruchome. Twarz zaś poważna, bardzo mroczna i stężała. Promień słoneczny odszedł także. Pokój ci Janku. Nazajutrz Powrócili państwo do dworu z Włoch wraz z panną i kawalerem, co się o nią starał. Kawaler mówił, jakże pięknym krajem są Włochy. I co to za lud artystów? Szczęściem jest znajdować tam talenty i popierać je, dodała panna. Nad jankiem szumiałem brzozy.